Y, witam was wszystkich bardzo serdecznie i ja jestem Demon, a to jest kolejny <clears throat> Alog. Tak, chciałem powiedzieć kolejny odcinek, e, już się przyzwyczaiłem do tego, ale tak, Aloga dawno nie było, nie, nie, nie było dawno. Dobra, zajmijmy się tym, co potrzeba teraz, nie będę tutaj wam pierdzielił i zabierał czasu, <clears throat> bo macie na pewno e, wiele innych lepszych rzeczy do roboty, niż słuchanie, jak jakiś typek pierdzieli sobie do mikrofonu i, i tyle. E, także o co chodzi na moim kanale? Otóż e, zalegam wam z filmikami. Wiem o tym, przepraszam z góry, ale e, podam powód, dla którego tak się dzieje. <clears throat> Otóż um, nie było amnezji i nie będzie dzisiaj Wiedźmina. Auć! Demon, jesteś zły, zalegasz z filmikami, jesteś gnojem. Tak, tak, jestem zły. Wobec was jestem trochę nieuczciwy, no bo tak jak, tak jak powiedziałem wcześniej, zalegam z filmikami. Postaram się w najbliższym czasie ogarnąć coś, po prostu regularnie je wrzucać, ale teraz... Powód jest taki. Mam nową maszynę. Jej! No i teraz mam nową maszynę, co wiązało się z tym, że wczoraj nie mogłem nagrać filmiku, ponieważ musiałem ją przetestować, czy działa, czy działa tak jak należy, czy wszystko jest tak jak należy. I nie miałem po prostu czasu zrenderować filmiku i, i się przerzuciłem po prostu na tą nową maszynę, muszę to wszystko poinstalować jeszcze. Um, I, i, i powoli będę ogarniał to wszystko, co tu się powinno dziać w tym komputerze, co ja chcę, czyli poinstalować programy, pokonfigurować sterowniki, pozmieniać ustawienia, wiecie, takie pierdoły typowo techniczne. <clears throat> Nawet to, co teraz nagrywam, nie wiem, czy się dobrze nagrywa, bo no sprawdzimy. Mam nadzieję, że tak. Um, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Nowa, yy, tak, nowa maszyna, jeszcze druga informacja, chociaż to nie jest informacja, raczej rzecz oczywista, taka, yy, no właśnie. Um, liczba widzów na moim kanale jest teraz czterocyfrowa. Jej, osiągnąłem liczbę tysiąca widzów, yy, oczywiście to dzięki wam. Yy, dziękuję wam bardzo za to, co zrobiliście. To jest fajne. No i oczywiście nie przestaję nagrywać materiałów, tylko tak jak mówię, trochę zalegam, bo teraz mam i szkołę, i musiałem kilka rzeczy zrobić. I teraz mam wyjazdy co jakiś czas, wypady raczej. Eee, no, także nie bardzo mam czas jakoś w ogóle ogarnąć coś z nagrywaniem albo ze sklejaniem filmiku. Ehm, Pewnym faktem jest to, że teraz będę miał po prostu łatwiej nagrywać, będę nagrywał kilka filmików, tam sobie powiedzmy usiądę, cztery filmiki naraz nagram, zrenderuję je szybko i później po prostu będę wrzucał na zapas, żeby mieć. I będzie to po prostu łatwiejsze. Oczywiście poradniku do R P G Makera nie, nie wrzucę tak łatwo, bo to są poradniki, ja będę musiał przy nich posiedzieć. Demet. To jest jedyna seria, która wymaga ode mnie sporej, sporego nakładu pracy, niestety.
Um, tak, nowa maszyna, tysiąc widzów, co jeszcze? Pop filter, chociaż to już pewnie wiecie. Co jeszcze miałem wymienić? Nie wiem, chyba to wszystko na ten moment. Yy, to jest maszyna, która wytrzyma nawet obciążenie nowego Asasyna czwórki. Nawet jak wyjdzie G T A pięć, to też sobie na niej zagram. <clears throat> W G T A pięć. Jak wyjdzie, jak wyjdzie, jak wyjdzie. Um, i, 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 i fajnie, więc y, zamiast Amnezji mam nagrane już chyba trzy odcinki tam zostały. Y, bez, nie licząc tego, który mam wam wrzucić, z którym już zalegam, zostały dwa odcinki plus taki jeden bonusowy, tak jakby. Um, I jeszcze seria, która wskoczy na to miejsce. Ja wiem, co to będzie za seria już. Nie będę robił żadnego głosowania, po prostu chcę wstawić tą serię, bo chcę w tą grę pograć. Nie będę mówił, co to za gra, to będzie dla was niespodzianka. Chcę pograć po prostu i przy okazji sobie obejrzycie. Jak ktoś nie będzie chciał tego oglądać, to nie będzie oglądał bez problemu. Po prostu ja chcę sobie pograć, jak ktoś jak chce obejrzeć, to w razie czego będzie miał nagrane i będzie mógł sobie obejrzeć, co ja tam wyprawiam. Um, no więc to jest chyba tyle na ten czas. Tak jak mówię, przepraszam, że zalegam z filmikami, ale po prostu nie mam teraz za bardzo time'a do tego. Czasu. No, czasu. Nie time'a, czasu. Więc inaczej nie dam rady po prostu. <clears throat> Dzisiaj bym mógł w sumie zacząć tego Wiedźmina nagrywać, a i tak by na czas nie był. Więc stopniowo postaram się wrzucić do tego grafiku. Jak na razie mówię, załamuję się trochę, ale postaram się jak najszybciej go tam uregulować, tak żeby to wszystko było aktualnie dobrze, fajnie i ogólnie. Um, dobra, więc to jest na tyle na ten alog. Dziękuję wam za wysłuchanie mojego pierdzielenia. Um, zapraszam do innych filmików, możecie wbijać na mojego Facebooka, który jest w opisie. Oczywiście jest też link na moim kanale, więc bez problemu możecie go znaleźć. Um, jeszcze możecie wejść na playlisty, które poleciłem na dole. Czy coś, no. I specjal, zobaczymy co będzie. Na razie.